Dzień dobry! Nie spodziewaliście się mnie w piątek. Ja wiem, ja też się nie spodziewałam, że ten film dzisiaj dodam, ale wracam do regularności, więc dodam ten film nieregularnie w piątek zamiast w sobotę, ale wszystko przez to, że dzisiaj są walentynki i ponieważ już parę razy mówiliście, pisaliście właściwie mi, że lubicie, jak dodaję filmy tematyczne związane z jakimiś świętami, które obchodzimy, no to w tym roku się postanowiłam spiąć. Wypisałam sobie wszystkie święta, więc spodziewajcie się wielu takich filmów i pierwszym z nich będzie walentynkowy film o miłości. No bo o czym by innym mówić w walentynki, nie? Tak, i zanim zaczniemy, to dwie sprawy. Proszę, ładnie się tutaj ubrałam tematycznie, mam na sobie bluzę z pocałunkiem Klimta. A druga sprawa jest taka, że robiąc research do tego odcinka, uświadomiłam sobie, jak wiele dzieł przedstawiających tematy miłosne to są sceny gwałtów. I po prostu wryło mnie to w fotel tak bardzo, <laughs> że nadal nie potrafi to gdzieś ze mnie wyjść. Bo no niby zdawałam sobie sprawę, że te wszystkie tematy są, wiecie, no znam historie wszystkie mitologiczne, znam historię porwania Sabinek, porwania córek Leukipa, znam historię Lota z córkami i tak dalej, i tak dalej. No ale jak chcę zrobić tutaj odcinek o romantycznej miłości i o ładnych scenach, gdzie para się po prostu kocha i to nie w sensie fizycznym, tylko takim mentalnym, że jest jakieś takie uczucie między nimi, to nagle okazuje się, <laughs> że no nie jestem w stanie dobić do 10. Znaczy żartuję, oczywiście znalazłam nawet więcej niż 10, ale chciałam mieć takie perełeczki i było to problematyczne, bo no nie chciałam pokazywać niczego, co jest pornograficzne z jednej strony, z drugiej strony nie chciałam też pokazywać tych takich szkodliwych treści i nagle się okazuje, że no pół sztuki nam mówi tutaj o miłości i erotyce, a jak przychodzi co do czego, no to nie mam z czego wybierać. Ale wybrałam. I mam nadzieję, że nie będzie tak źle, nie będzie szkodliwie. Dobrze, a teraz już nie przyciągajmy, przechodzimy do rzeczy. Kilka moich ulubionych scen z przedstawieniem miłości w wizerunkach różnych par. I zaczynamy od najbardziej nietypowej i no zahaczającej trochę o przemocową sytuację, ponieważ mam tutaj na myśli scenę przedstawiającą Io z Zeusem. To jest oczywiście płótno Correggia. To płótno i kilka innych Correggio stworzył dla Gonzagi, miało się znajdować w Palazzo del Te. Obecnie się tam nie znajduje. Ten obraz, o którym mówię, jest w wiedeńskim Kunstgeschichte. Jest absolutnie wspaniały. I za każdym razem, jak widzę go na reprodukcji, to scrolluję go trochę obojętnie. Ale widziałam go na żywo już dwa razy i za każdym razem zostaje mi w pamięci. Jest prze, prze, przewspaniały. Ale no dobra, co tu się dzieje? Mamy kobietę tytułową Io. Mamy Zeusa, którego chwilę się trzeba podopatrywać. Jeśli jesteście dobrzy w mitologii, to prawdopodobnie wiecie, że Zeus uwodził swoje kochanki pod różnymi postaciami. No i tutaj mamy Zeusa pod postacią chmury. Przyznać trzeba, że jest to przebranie dosyć dziwne. Nie wiem jak wy, ja bym się chyba nie skusiła na romans z chmurą.
Io się skusiła. I to, co Correggio tutaj nawyczyniał, to jest taka doskonałość. Mamy tutaj obłok, który jest taki trochę burzowy. I na pierwszy rzut oka nawet nie widać, że on jest antropomorfizowany, ale jak się przyjrzymy, to widać tę twarz, widać ten pocałunek pomiędzy Io a chmurą. Tam widoczna jest twarz, widać wargi, doskonałe. Ale to, co za każdym razem mnie łapie totalnie, to dłoń. I to wygląda tak, jakby ta chmura takim obłoczkiem przytulała Io. Jak się przyjrzycie tak trochę bardziej, to mi się to kojarzy z taką ręką niedźwiedzia, która łapie Io. Ale jak przyjrzycie się jeszcze bardziej, ja to dostrzegam w ogóle dopiero na żywo, mimo że wiele razy oglądałam w dużym przybliżeniu ten obraz, to okazuje się, że tam pod tą chmurką jest widoczna dłoń ludzka. I mimo że nie popieram takiego sposobu na podryw, to uważam, że obraz jest przepiękny i no nigdy nie spodziewałam się, że można tak ładnie pokazać miłość chmury. Do tej pory nie sądziłam, że chmury mają uczucia, a jednak i są one przepiękne. Nie wiem, czy podzielacie mój zachwyt tym obrazem. Drugi obraz to jeden z moich absolutnych ulubieńców i mam tutaj na myśli Zasuwkę Fragonarda. To, ile tu jest emocji, ile napięcia i trochę mi słów brakuje, żeby wyrazić, bo nie wiem, czy wy też tak macie, jak patrzycie na ten obraz. Oni są niby ubrani, w sumie to nawet się nie całują, ale to, ile tam między nimi jest wymalowane, bo nie wygrane, ale tam widać to napięcie, nie? On takim tam opuszkami palców zamyka ten pokój, żeby im nikt nie przeszkadzał. Ona już go trochę ciągnie w stronę łóżka. Moim zdaniem doskonałe. Doskonała scena, absolutnie przepiękna i to jest wspaniały dowód na to, że można pokazywać bardzo silne napięcie erotyczne, nie pokazując ciała. Wspaniały przykład, przynajmniej moim zdaniem. Kolejna scena to taki trochę oklepany przykład pocałunku. Mam tutaj na myśli pocałunek stworzony przez Hayesa. I no, jak sobie wpiszecie pocałunek w wyszukiwarkę, to prawdopodobnie wyskoczy Wam albo Klimt, albo właśnie Hayez. Ale no mało kto wie, że w tym obrazie jest znacznie więcej treści, że on jest bardziej skomplikowany, jest to taki trochę metaforyczny sojusz Francji z Włochami. A oprócz tego ci kochankowie, których tu mamy, są z różnych warstw społecznych, na co wskazują ich stroje. Dodatkowo jak spojrzymy na mężczyznę, to widzimy, że on jest w takim okryciu wierzchnim, więc prawdopodobnie wpadł do tego miejsca tylko na chwilę dać pocałunek ukochanej i zapewne musi gdzieś uciekać. Jakiś taki konflikt pomiędzy jego dobrem osobistym, tym czego chce, czyli tą panią, którą prawdopodobnie kocha, bo widać tutaj dużą czułość między nimi, a tym, że wzywa go ojczyzna. Świetnie jest to wygrane, ale nawet jak tego nie wiemy, to widać jakieś takie dobre uczucie między nimi. Przynajmniej ja patrzę na to i czuję się z tym dobrze. Nie wywołuje to we mnie <laughs> żadnych negatywnych emocji, tylko tak sobie myślę, że ładnie.
Ładna scena, ładne uczucie. Kibicuję im absolutnie i nie wiem, być może wy też im <laughs> będziecie kibicować. Kolejna rzecz to jedna z moich ukochanych rzeźb, o której wielokrotnie mówię i zawsze jak mam powiedzieć cokolwiek w kontekście miłości albo par w dziełach sztuki i tak dalej, zawsze przywołuję tę rzeźbę, ale uważam, że ona jest absolutnie przepiękna. Oczywiście mam tutaj na myśli Eternal Idol Rodina i nie będę się tutaj rozwodzić, bo już raz o niej mówiłam, więc jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, to odsyłam Was do innego filmu na temat moich ulubionych rzeźb. Uważam, że jest przepiękna. Przepiękna i doskonale pasuje mi do tego tematu. Nie odchodząc za daleko od Rodina, uważam, że nie mogłabym w tym momencie nie wspomnieć o rzeźbie kobiety, która bardzo blisko z Rodinem przez lata była związana, mianowicie o Camille Claudel i o jej rzeźbie. I to jest moja ukochana rzeźba z jej rzeźb. Zatytułowana jest Walc. I mimo że teoretycznie pokazuje parę w trakcie tańca, to tak naprawdę pokazuje ona parę w trakcie jakiegoś miłosnego uścisku, mimo że oni są ubrani, przytulają się, tylko tańczą, to zdecydowanie ich dłonie nie trzymają ramy tanecznej, więc wygrana jest to zupełnie tutaj na uczuciach. Moim zdaniem to działa bardzo dobrze, te ich twarze spuszczone tak trochę w dół, to, że oni przymykają oczy. No nie wiem, kojarzy mi się z taką dobrą namiętnością, delikatnością. Bardzo przyjemnie się patrzy na tę rzeźbę, niezależnie od tego, z której strony na nią patrzymy. Znaczy, ja mam takie wrażenie, nie wiem, czy dajcie znać, czy podzielacie moje odczucia co do tej rzeźby. Zostawiamy rzeźby i wracamy do malarstwa, a właściwie do rysunku, bo chciałabym Wam tutaj powiedzieć o kilku rysunkach stworzonych przez Toulouse'a Lautreca. Nie chodzi mi o żaden konkretny rysunek, ale on ma taką serię takich dosyć szybkich szkiców postaci w łóżku. I ja je absolutnie uwielbiam. Na wielu z nich te postacie się przytulają, na wielu się całują, na kilku co prawda leżą obok siebie i tak dalej, ale one dla mnie są jakimś takim symbolem takiego spokojnego poranka z ukochaną osobą. Wiecie, te osoby sobie leżą, niczym się nie stresują, czują się zapewne tak super komfortowo i tak dalej. Patrzę sobie na to i zawsze jest mi miło jakoś tak wewnętrznie na to patrzeć, bo zwłaszcza w tych scenach, w których te postacie się właśnie przytulają albo całują, to tak sobie myślę, że fajny poranek. Brakuje tylko im kubka z kawą. Bardzo dobrze się na to patrzy i wydaje mi się, że to jest taki ładny reportaż, jeśli w ogóle można mówić o czymś takim w tym kontekście, ale takie ładne uwiecznienie sceny, nie erotyzując jej zbytnio. Wiecie, macie dwójkę ludzi w łóżku, która się całuje, a jednak patrzycie na to i to absolutnie nie jest pornograficzne, nawet nie zamierza być. To jest bardzo ładna scena, która jest pełna delikatności i pozytywnych uczuć, ale w żadnym, nawet najdrobniejszym szczególe nie przekracza tej bezpiecznej granicy. Ja osobiście bardzo, bardzo lubię. I co? Tematycznie nie mogłabym mówić o miłości, nie wspominając o Klimcie, ale zaskoczę Was tutaj, ponieważ nie chcę powiedzieć o pocałunku. Wbrew pozorom Nie jestem gigantyczną fanką tego obrazu. Chciałabym wam powiedzieć za to o innym obrazie Klimta, mianowicie zatytułowanym Miłość, więc jakże wymownie pasuje nam tutaj do walentynek. I przyznam szczerze, że jak pierwszy raz zobaczyłam reprodukcję tego obrazu, to przez chwilę zastanawiałam się, o co chodzi z tym tytułem, bo nie ukrywam, miałam ten obraz w bardzo złej jakości i <laughs> nie dostrzegłam tego. Ale jak już sobie odgarniecie swój wzrok od tych ornamentów, które są po bokach, to na środku w tej takiej mgle jakby dostrzeżecie dwie ludzkie sylwetki. I te twarze zwrócone do siebie w jakimś takim delikatnym, pełnym gracji, ale namiętności też w jakimś stopniu geście, gdzie oni patrzą. Doskonałe. Nawet jeżeli to jest tak tylko delikatnie zaznaczone i trzeba się naprawdę wpatrzeć, żeby to dostrzec, to moim zdaniem wspaniałe. I to jest kunszt malarstwa, to jest super sprawa. Ja uwielbiam te rzeczy, te obrazy i rzeźby, gdzie trzeba chwilę się powpatrywać, żeby złapać te rzeczy, tak jak wcześniej w Correggio mówiłam Wam o tej ręce chmurze, tak tu złapanie, o co chodzi z tytułem, zwłaszcza jak do dyspozycji macie średnią reprodukcję, jest trochę wyzwaniem dla mózgu, ale wartym. Moim zdaniem bardzo, bardzo warto. Uwielbiam ten obraz, uwielbiam wszystkie takie zamglone rzeczy, więc nie mogłoby być inaczej. I ostatnie, co dla Was mam, to lubiany przez Was bardzo mocno René Magritte i jego kochankowie, bo oczywiście nie mogłoby być tu nic innego, więcej o tym obrazie mówiłam w innym filmie, odsyłam Was do niego. Link w opisie oczywiście, więc nie będę tutaj teraz za dużo o nim opowiadać, ale bardzo, bardzo go lubię i nie wyobrażam sobie stworzyć tego zestawienia, nie wspominając o nim. Także te kilka propozycji z mojej strony dla Was, pokazujących miłość, delikatność, subtelność, ale też namiętność i uczucia i taką bardzo pozytywną stronę, a jednocześnie starałam się wybrać te rzeczy, które nie są tak najbardziej oklepane. Mam nadzieję, że Wam się podoba i jak zwykle przy takich filmach w komentarzach czekam na Wasze propozycje, Waszych ulubieńców, Wasze ulubione przedstawienia scen miłosnych. Niekoniecznie erotycznych, ale właśnie takich delikatnych. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co Wam przyjdzie do głowy. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Pa!